Blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Orcs Must Die dwójeczki, a ze mną nadal jest wojująca z orkami Uzi.
Heja!
No, dzisiaj mapa za dwa pokłady, już chciałem zakorkowane, ale na szczęście nie. <clears throat> No i tu się robi mały problem,
W sensie?
bo przypomnę ci, tutaj chyba się bierze naramienniki ognia na tą mapę. A ja nie mam ich ulepszonych. Zresztą nie jestem pewien, czy naramienniki ognia w ogóle działają na postaci wodne. Dajesz ready?
Tak, sorki, zamyśliłam się.
Znowu, jak na zakończeniu Simsów ostatnio.
No.
Nasza ukochana mapa.
Biorę górę.
Ja biorę dół. Kuwa, zapomniałem, że mam kamerkę włączoną i nie powinienem pić tej rurki. Ogniste ogry nie lubią rodu. Fajnie. Uzi! Żartujesz?
Nie.
Żartujesz? Okej.
Gdzie ja jestem?
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
U mnie na dole.
Ja wezmę swoje naramienniki ognia. Wezmę
Znaczy czacha <laughs> chciałam.
Aha. Smołę i ścianę kolcami, okej. <clears throat>
B.
A zebrałaś ją?
Nie, bo przecież spadłam.
Ale że drugi raz czy wskoczyłaś już.
Już to zrobię.
Zobaczymy, ile Uzi nam zmarnuje żyć.
Zrazu zmarnuję.
No, poka, poka, tam jest czacha.
Kolejna czaszka.
Zdobyta.
Okej.
I teraz tak, przez to, że ja zginęłam, ty nie jednej czachy nie dostaniesz, ja dostanę, bo ją zdobyłam.
A pff. Jakby... Ja sobie między nagraniami odpalę i sobie zdobędę jakieś.
Nie wiem, czy wziąć sobie klimatyzacza, czy spryskiwacz.
Nie wiem.
Po tym to sam się nie zagoi.
Ja mam ścianę z kolcami, spowalniacza, no i w sumie tyle z pułapek. Tak to ja mam...
A będę miała łuczników i na pewno studnię many potrzebuję.
<clears throat> Ja łuczników nie.
Wezmę w sumie pułapkę z kolcami, bo jest najtańsza.
600 kosztuje.
Co?
Ale to podłogową?
No.
A, bo ja mam tą ścianę tą. Stawianą. <clears throat> Ja już jestem ready.
No chwila, no czekaj.
A, Uzi sobie łuczników najpierw porozkłada.
No.
Nie lepiej nie w tym miejscu, tylko w tym, tutaj na tej linii. Mają dłuższy korytarz. A tak to się tam ciężko im będzie obrócić.
Według mnie w ogóle najlepszą opcją, wiesz jaką by była? <coughs> Postawić sobie na każdym zakręcie jakichś łuczników.
No.
Zwłaszcza, że ty masz tylko limit strażników do wykorzystania, bo ja nie mam krasnoludów. Wodniaki! Ups.
Co tak poważnie?
Dobra, leć. A ja już lecę do swoich. Jak coś, to wcale nie podjęłem ci many.
Ale wcale.
<clears throat> No bo przebiegałem tak obok tej i tak wyszło jakoś. To nie moja wina, tak samo, wiesz.
Tak.
Wiesz jak to jest w życiu.
Tak samo. Wiem bardzo. Tak samo.
Zaraz ilu ich było dokładnie? A zresztą, co za różnica?
To zawsze się dzieje samo.
No. Tak samo jak same się dzieci robią. Zawsze jest takie, przecież ja się zabezpieczałam. Nie, no, na pewno.
Pan wody.
Aha, ja mam tylko żywiołaka i wodniaka. Dobra.
I to wszystko?
U mnie pusto.
Cel!
<clears throat> Ja trochę hapeków przy tym straciłem. Ale to głównie przez gnole.
Seria zabójstw!
Dobra. Co jest?
Zaraz mnie gnol zabije.
O, dobra, teraz widzę.
Tak? Świetnie, że widzisz.
No, w sensie u ciebie widzę twoje hapeki. U mnie są mikstury życia, jak coś. Jest do ciebie?
Przydałbyś się.
A kogo masz?
Co?
Kogo masz? Tylko nie mów, że pana wody.
Tak, teraz już pana wody. Ja idę do ciebie po hapeki. Poradzisz sobie.
Okej, leć. No poradzę sobie bez problemu, już nie żyję.
A, <laughs> mam pełne życie.
No masz pełne HP.
To powinno ich spowolnić.
W sumie to mogłam węża po prostu przeskoczyć.
No ja sobie postawiłem spowalniacze. Ja jestem GG.
No chwila, no.
<clears throat> Pan u mnie się jeszcze nie pojawił żaden pan wody. A ty korzystasz z naramienników ognia, czy nie? <clears throat> Uzi?
No, staram się, ale...
A rozumiem, nie wychodzi ci.
No.
Żyję, by masowo tępić orki. Są na górze.
Okej. Są na górze. Czy to znaczy, że ci gdzieś przeszli?
Nie.
<clears throat> To co to znaczy są na górze?
Czasami zaskakuję sam siebie.
Jak? Jak?
Nie mów, że zginęłaś.
Nie.
Ale?
Seria?
Ja nie wiem, jak oni się tak łączą cały czas. W tego pana ziemi, co chwilkę. Co chwilkę.
Wycierać stopy.
Wiesz co? Dam ci takiego tipa.
Pora się zabrać za pracę.
Jak widzisz dużego, że robi się ten duży, w sensie ten zwykły żywiołak, to jego zabij, a zostaw kropelki. Bo wtedy jak rozwalisz tego kropelkowego, tego małego, to ten mały może się połączyć z... Tfu, ten średni może się połączyć z małym i wyjdzie duży.
No.
No, a ja na przykład robię tak, że czekam, aż się zrobi ten średni i średniego dopiero rozwalam. I jak się zrobi z tego małego, zrobi się znowu średni, to znowu go rozwalam. Nie czekam, aż się zrobi pan wody. Czy ty ciągle obrywasz, czy mi się wydaje?
Tak.
<clears throat> Co takiego, gnole?
Pan ziemi.
Ziemi?
Kolejny.
To sobie przymierz!
Nie rozumiem tekstu <coughs> mojego kolesia z teraz. To sobie przymierz.
Ha?
Gotów na więcej!
No on powiedział, to sobie przymierz. Takie nie do końca kumam, o co chodzi.
Super! Kolejny kombo! Zabijanie ich wszystkich naraz jest o wiele zabawniejsze.
Dobra. I wracamy po krótkim, krótkim cięciu. Jak widać, ciągle nam ktoś wparowuje. Jak nie Uzi, to mi. Jak nie mi, to Uzi. I tak na przemian. Nie zdziwię się, jak zaraz znowu mi wparują. Nie wiem po co.
O, znowu wodniczki.
Seria?
Strasznie dużo ich przychodzi, muszę przyznać. Uzi, czemu oni są już tak daleko u ciebie?
Co?
Czemu oni są tak daleko u ciebie?
Och, jak cudownie.
Też byś chciała wiedzieć. Mam dwóch panów wody.
U mnie cały czas się kotują przy wejściu.
Tyle pułapek, tyle ofiar.
Lecieć do ciebie?
Łucznik poległ! Łucznik poległ!
Dobra, znam odpowiedź.
Właśnie tak!
Proszę.
Nie mam ognistej broni.
Dlatego ja mam i ogniste pułapki,
Lepkie stópki zamiast lepkich rączek. <laughs>
i ognistą broń. Ja mówię, że mam podwójne zabezpieczenie. <clears throat> Taka, wiesz, podwójna prezerwatywa czy coś. Wiesz co, można z tym razem wziąć sobie ten, mój artefakt, <coughs> sorry, który ja mam. Za każdym razem jak... Bo ja mam ten artefakt, że przeciwnicy jak mnie uderzą, to się wycofują przestraszeni. Albo mogę postawić taki wielki awatar strachu, że oni po prostu sami uciekają przed nim.
Czasami zaskakuję sam siebie.
Wiesz, takie coś by ci się mogło przydać. Bo ty z czym w sumie teraz latasz?
Co?
Z czym ty w sumie teraz latasz? Masz jakiś artefakt?
Nie.
Aha. To wiele wyjaśnia.
Witam w mieście masowych zgonów. Populacja? Ci goście.
O, pan wody w końcu u mnie.
Są na górze.
Ale długo to on nie pożyje chyba. No, już. Bo on daje pieniążka, a ja cały czas nie miałem tych pieniążków od niego.
No.
Iść ci pomóc?
Niczego nie będą się spodziewać.
Jakie to piękne.
O, Jesus. 8 żyć nie mamy? Czemu my nie mamy aż 8 żyć?
Dobre pytanie. Ja zginęłam tylko raz. A nie, bo tu masz 25.
A, dobra. Myślałem, że masz są ten. 30. Się zastanawiam, jak straciliśmy 8 żyć, skoro giną po 3, jak umrzemy. A przecież nic nie przeszło.
To powinno ich spowolnić.
Dobra.
Rany, to musi być jakiś rekord.
Ty, to już przedostatnia fala widzę. Nieźle nam idzie.
O tak, tak!
Boże, jak twoja jęczy. Mam nadzieję, że ona w łóżku tak mojemu bohaterowi tak nie robi.
W sensie? Czemu?
Ten powinien być nawet bardziej martwy.
No wyobraź sobie, moja tylko tak słucha. Tak, tak, tak. Kurwa, non stop. To ja bym mu współczuł.
Pełno martwych orków.
Zwłaszcza jak ona jest sadomasochistką. Znaczy, to, że jest masochistką, to jeszcze byłby pan 6, a jak że sado.
I przerwa!
Naprawdę bolało. Dla pewności sprawdziłam na sobie.
Nie.
O właśnie, przykład tego, że jest masochistką. Większość pułapek sprawdziła na sobie. O, ogry.
No dwa.
No, już nie ma. To jest chyba jedna z nielicznych map, gdzie ja rozwalam przeciwników szybciej niż ty.
Zabijanie ich wszystkich naraz jest o wiele zabawniejsze.
No.
A to tylko i wyłącznie dlatego, że ja mam dobry zestaw pułapek i broni. Dostosowany do przeciwników. Dobra, mam. I teraz mogę cię ogniem, ogniem. Traktuję wodę ogniem. To nic złego nie może się z tym stać. A, postawię sobie pułapki w tym czasie.
Lepkie stópki zamiast lekkich rączek.
Oni niech sobie idą.
<laughs> To było fantastyczne!
Wiem, że to było fantastyczne.
Łucznik oberwał!
Już u ciebie wszyscy?
Mhm.
Dobra. Mapa prześnięta.
Hmm?
Czyli mapa prześnięta. I bardzo mnie to cieszy.
No.
4 czachy plus 3 dodatkowe.
Dwie. No.
I tak mam więcej dodatkowych.
Pal się.
Dobra, chodź do menu. Tak więc na tym będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to standardowo wiecie, możecie dać te łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje, to sobie tam jeszcze tego chcecie. Wiecie w końcu, jak to działa. Następna misja to zachodnie skrzydło, podsumowanie dodatku Ogień i Woda, gdzie pokażą się dwa nowe żywiołaki. I ogniste, i wodne. Jak nam z tym pójdzie?
Jej.
Jak myślisz, Uzi, pójdzie nam z tym dobrze?
Nie.
Też tak sądzę. Tak więc na razie cóż, niech moc pogromców orków zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.
Pa, pa.